Jest 4 sierpnia 1944 roku. Trwają zacięte walki w Alejach Jerozolimskich. Sztab Komendy Okręgu AK przenosi się ze zburzonego hotelu Victoria do gmachu PKO na rogu Świętokrzyskiej i Jasnej. Na kilka godzin powstańcy opanowują parter gmachu Pasty Przyzielnej. Powstańcy umacniają się na Żoliborzu, trwają krwawe walki na Mokotowie, na Woli natarcie kontynuują czołgi niemieckie wsparte lotnictwem. Niemieckie samoloty zrzucają ulotki wzywające ludność do opuszczenia miasta. Ludność chce walczyć. Alianci zrzucają zasobniki z bronią i amunicją dla powstańców na Woli, Starym Mieście i w Śródmieściu. Mówi Ryszard Boreński-Ryś. Poszedł do powstania jako 16-letni chłopiec.
Czwartego po południu zaczęła się koncentracja kolumny pancernej. Niemcy byli tak pewni potęgi ognia, że siedzieli w odkrytych włazach. Mieliśmy dwa mausery. Nie wytrzymaliśmy i dwóch chłopców otworzyło ogień. Niemcy natychmiast zamknęli włazy, odwrócili wieżę i otworzyli ogień na nasz budynek. No to było piekło. Wszystko się trzęsie, nic nie widać. Strzelały również karabiny maszynowe z tych właśnie wozów pancernych, ze szczytu wykopu, ale również z domu w Alejach Jerozolimskich. Staszek Gromulski został ciężko ranny w brzuch. Natychmiast wyniosły go sanitariuszki do szpitala, gdzie Staszek umarł w nocy. To był straszny wstrząs dla całej baterii naszej, dlatego że Staszek, oprócz tego, że był dowódcą mojego plutonu, w czasie powstania był drużynowym 21. Warszawskiej Drużyny Harcerskiej, z której to drużyny wywodziła się większa część żołnierzy Żbika.
Na stanowisku bojowym w Pałacu Blanka przy ratuszu na Placu Teatralnym ginie trafiony pociskiem poeta Krzysztof Kamil Baczyński.
Warszawo, walcz!